No to witamy w kolejnym potężnym materiale z serii Warlords Battlecry trzy. Ze mną Dreamer,
Siema.
który zagra Orkiem, oraz Hastur,
A to ja jestem, jestem.
który zagra Imperium, a ja zagram Mrocznym Elfem. I w przeciwnym teamie Edvin, Łysy i Arek.
Łysy Arek.
No coś takiego.
Arek, Arek się ogolił.
Mm.
Idę dużo w golda, ażeby zrobić dużo snajperów na początku, do wybronienia rasza.
A co byś mi podesłał na górę na początku?
Ja?
No.
No na pewno nie orków zwykłych. Pewnie wilczych dopiero i snajperów.
Może jakbyś parę gobasków? A nie, to i tak nic nie da. I tak środek zajmą. Dwa środki zajmą.
Go, gobaski są za golda, więc mogę robić, jak idę pod dużą ilość golda. Po prostu. Potem mi będziesz wysyłał krychę jak coś. Więc idę w dużo golda.
A Imperium ma trening, czy nie?
Co?
Imperium ma trening? Nie wiem.
Nie.
Nie wiem. Nie.
A, okej.
Idę pod full golda, a krychę będę od ciebie chciał po później. Jak przeżyjemy. Na szamanów.
Szamani gotowi do strzału. A nie, to było coś innego.
To kobold mówi chyba.
No, no, no.
I tak muszę w łuki pójść, żeby wieżę wypełnić, tak myślę.
Nie, no lepiej jak będzie ogniem waliła. Co ty? Szkielety zrobi i cię zasra.
Myślisz?
No. A jeżeli będzie chujem, to będzie przekształcał ci budynki.
Mm.
Zabuduj się tak, żeby nie dało się przekształcać. Bo dwie zaraz...
Postaraj się z... No.
Tak jak Artur się próbuj budować. Nie tak, nie budynków.
Nie, właśnie szczelnie muszę zabudować wieżę, żeby gule nie mogły podejść.
Postaraj się pójść w
Albo w kawalerię pójdę. Zapomniałem, że mam kawalerię.
Ale gule są odporni na sieczne, to na co tak?
królowe... Zrób królowe pająków, żebyś miał dużo jednostek w- ewentualnie.
O, ej, a tak, królowe pająków i zombie zrób.
Mhm.
Królowe pająków i zombie będą git.
Żeby się, wiesz, jednostkami zapchać w razie czego.
Tak.
Okej. Zjebałeś.
Ja zjebałem? Dlaczego tak brzydko mówisz?
Ale i tak potrzebuję runę do łuków, do kawalerii, czy nie? Jak to było, bo już nie pamiętam.
Na co ci ta kawaleria?
Tak, musisz mieć runę do kawalerii.
Do łuków muszę mieć.
Bez sensu kawaleria, bez sensu kawaleria robić, stary.
Do kawalerii chyba tylko.
Kawaleria jest... Ona siecznymi wali, góle są odporne na sieczne. No to tak jakbyś, nie wiem.
No ale szlamy, a szlamy są nakute.
Macie kamienia trochę podesłać? Mroczny?
Nie za bardzo.
Bo coś dostałem, chociaż nie wiem.
Zaraza się buduje na dole. A, zaraza będzie na środku i na tym.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Co? Tam. Co?
Był ktoś u nas?
Nie, nikogo nie było.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Co? Okej, dobre to było?
Badania zakończone.
Co było, dobra.
To, z pracy.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Ja zaraz ci powiem, o co chodzi z tym.
Gob, Gob Shooter będzie dobry?
Zrób jednego go przytera.
Ja nie wiem, dobra, ja idę spać.
Dobra. Ja ci powiem jutro, o co chodzi z tym, tym, nie?
Znes-
Nie, no tam ogarnę, powiem ci.
Dobra, y, jutro masz wolne?
Tak.
To nie krzycz, bo ja idę.
Twój bohater został zaatakowany. Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ma krąg mocy, czyli miała tego. Yy, róż, ma bohatera róż, dół zaraz. Kupiec. Magia przywoływania, szlifier kamieni szesnaście, bogactwo dziesięć. Czyli idą w rasza.
Pod górę. Tak.
Ta idą, na dole gule są. Dużo guli. No, gule, gule są.
U góry tak samo.
Potrzebuję... Hmm, trzysta metalu ma ktoś?
Przejmuje mi zabudowę.
Mówiłem.
Ta, na statiku. Wieżami się fokusuje, już uzupełń wieżę. A jak ci, jak zaraz przejmie, to zniszcz te budynki. Te dwa budynki musisz zniszczyć, jeżeli ci przejmie.
Wytrzymaj, wytrzymaj.
Nie, no przy, no i chuj, ja pierdolę.
Masz nowe jednostki.
Przejął?
Tak.
Przejął. Nawet się nie, nie zdążył tego. G G. Bez sensu.
Idę, idę.
Bo ci mówiłem o tym, ja ci mówiłem o tym. Wieżami atakuj.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Broń, broń, broń. Naprawiaj, naprawiaj. Okej.
Dobra. Zabuduj go tam, ork. Czymś.
Ja już się zabuduję spokojnie.
Weź tam jakimiś ta tanimi gównami się nawet zabuduj, jeżeli tego. Orkowie tutaj, no na dole też będzie rush. Na dole też będzie rush.
Badania zakończone.
Metalu ma ktoś?
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Nie mam.
No na dole też będzie rush. W sumie. Gdyby ktoś wspomógł.
Ja nic nie mam.
Kopalnię mi przekształca.
Kamienia mi bardzo brakuje. Druga tura idzie u góry. Cofaj pod wieżę.
Kurde, to nie mówiłeś wcześniej?
I znów przejmuję.
Bij tą wieżę, napieprzaj. Dobra, niech... Buduj się, buduj się po prostu tak za... za... A, biją mnie, biją mnie. Na dole jest rush też.
Masz nową budowlę do dyspozycji. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
No. Mhm, zniszczyli mnie.
Idę ci pomóc. Góra wybroniona. Broń się, broń, rób jednostki. Nie, nie, nie podawaj się, nie podawaj się jeszcze.
Nie no, atakują. Kolon orków narobił, nie?
No na Imperium, nie?
No tak. Wiedziałem, że tak się stanie. Ale ja nie mam jednostek żadnych, nie? Wszedłem w te cztery.
Nie, nie mam nic. No ja zraszowali.
Tak bez sensu, bo jakby się skupili na jednej linii, to by od razu weszli, a tak to...
U góry też następna tura ataku.
No, bez sensu.
Nie ma bez sensu bronić się.
Ma tam hero na dole może?
Twoje budowle zostały zaatakowane. Zaatakowane.
E, znów, znów mi przejmuje.
No przejmuję, no bo... Dlaczego ty się tak, tak budujesz? Orków samych dostał. A ja mam magów jak coś. Mam. Mógłbym budować, ale... Jeżeli mnie wybronisz... Nie wybronisz mnie.
No ja poszedłem full armię, żeby was wybronić, ale... No jakieś granice też są, kurde.
On stoi dwa razy za razem, no co się mieliśmy spodziewać. No Szczecinkowi tam przejmują dwa, tą bazę.
No, wybroniłem się kolejny raz, ale...
Nie wiem, jakbyś mógł tam się... Biją cały czas tych orków. Weź doślij kogoś.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Ja się, ja się w bazie jak coś bronię, to nie? W tej mojej jeszcze tam wieży są.
Jak macie jakieś surowce, których nie spalacie, to wyślijcie metal przede wszystkim
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
i golda.
Wchodzą znów w Habla. Na, na tiera ci idą.
Idę, idę.
No.
Wypełnij wieżę.
Wypełniłem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Oczka, oczka.
Pomóżcie mi tego tiera z tego. A, dobra, tiera mnie zniszczył.
Chyba w ciebie idą, Dreamer, tak. Dreamer, uważaj na hero.
No, takie kurwa gówno grają.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dasz radę, Dreamer?
Hmm. No.
Dasz, dobra. Ja już czaro robię.
Dam, ale no. Dół jest problem.
No ja tam...
Oni co prawda nie mają jakichś jednostek wybitnych, ale ja nie mam w ogóle golda już.
trzysta daję ci.
Spaliło mi się od razu wszystko. O dobra.
Kurwa, niszczę tą wieżę.
W dół wchodzi, w dół wchodzi. Ja pierdykam.
Na bohatera nie będzie chciał iść.
Samych orków robi, no ja pierdyle.
Już idę tam czaro dwoma. Uważaj, Habel, idą. O.
Masz białego u mnie w bazie.
No wiem.
Maga.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
A muszę spierdalać. Goni mnie! Lol.
Driftuj, driftuj.
We mnie wjazd.
Ognikami się broń, ogników masz, ogniki masz. Ogniki masz!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jak?
Wybronione.
Mój bohater jest upośledzony lekko. Ale orków nawalili.
Potrzebuję tu czaro. Dawaj tych czaro dwóch! Pilary, szybko! Cinek!
Pilary.
Widzę, ale nie mogę przejść. Oni chyba nie mają pilarów.
Przechodź. Mają pilary! Tylko cofnij się tymi trollami. O Jezu. Dobra, nieważne.
No coś tam ten. Lecę kolejnymi czaro.
Mm.
Kryta dostali, ja pierdolę.
Jak my tam przegraliśmy z tym?
No po prostu, no przegraliśmy. Ja się nie dziwię, że my to gramy dalej, bo my to powinniśmy przegrać. Tej gry nie dało się w żaden sposób wygrać, chyba żeby zagrali chujowo.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Łapszym, łatwiejszy meczek po prostu dostali.
Badania
No
Ja nie wiem, jak oni
zakończone.
przede wszystkim.
jeszcze nas nie skończyli, a tak długo to trwa.
No właśnie, to, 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 to bardziej, te, te, bardziej się tego pytam, jak oni nas nie skończyli.
Twoje oddziały zostały
O, nie uzupełniają. No, mądrze.
Dopiero teraz ci niszczę tam kopalnię. Aha.
Ja, tak jakimiś górami w górach poszli. Mi się wydaje, że oni tego teraz będą wyjebane mieli przez pół gry. Nastakują się i nas zniszczą, bo
Kamień, kamień. O!
Badania zakończone.
Czaro u mnie. Przygotuj.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
tymi czarami możesz wejść fajnie. Masz te czaro. Trzech, trzech i tam w orków, w orków. Tam, tylko tam spróbuj auto, ty kliknąć. Nie, nie na tym, tylko kliknij. Wejść. Oj. Dobra, chuj.
Za, nie dało się przejść, wiesz?
Masz jeszcze jednego czaru z siedemdziesięcioma pięcioma. Masz czaru z siedemdziesięcioma pięcioma. Wal, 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 wal. Dobrze. Jeszcze. Nice.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wchodzą we mnie u góry.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
E, teraz już nie dam rady.
Ja też.
Bo mi ogniki, ogniki mi popadały, już nie dam rady.
Znaczy nie, no ja dam, ale...
Szkoda.
Masz.
Zasrali po prostu nas.
Zastrzyk.
A, złota mi brakuje, wiesz, z krychą nic nie zrobię.
Dobra, ja bym stąd wyszedł, bo Nexta zagrał.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
I to będzie takie pultanie się. A już ork nie ma bazy armii. Oni już ogrów robią. Dobra, nie jest trudno. Dobry raz mieli.
No jak mają środki, to nawet nie muszą się jakoś starać.
No na, na dwa razy zarazę, no to <laughs> nie wiem, co byśmy musieli zrobić.
No, no dwa razy zaraza. Nie wiem, no ja, ja, ja po, przede wszystkim...
I tak żeśmy pięknie się bronili u góry szczególnie.
W sensie, ja, to, że miałem Imperium, to najbardziej nas wzięło, nie? Zwaliło. Ale bym zagrał next.
No i no szkoda.
Dawa rewanż, kurwa.
Szkoda. No faktycznie mieli problem. Jak na dwie zarazy, żeby wejść. Ork, co miał tak późno jednostki?
No właśnie, ork miał to jakoś póź- później.
Ja, nie?